W górę, głowa przechodzi przez linię baru, gdy schodzi w dół do przysiadu, sztanga idzie zaraz za nim, czyli nie czeka, aż sztanga opadnie mu na barki, schodzi od razu do przysiadu. Ćwiczenia z zakresu dwuboju siłowego. Cześć, witam Was na strefie weightliftingu w CrossFit Mjolnir. Pokażemy Wam teraz ćwiczenia z zakresu dwuboju siłowego. Zaczynamy najpierw od med ball clean, czyli zarzutu z piłką lekarską, którą polecam i to ćwiczenie polecam wszystkim tym, którzy jeszcze nie ćwiczyli dwuboju siłowego, nie mieli styczności z rwaniem, z podrzutem sztangi, bo tak nazywa się w terminologii dwuboju elementy, które wykorzystujemy w crossficie. Jeśli będziecie już w stanie opanować med ball clean, dopiero przejdźcie krok dalej i przejdźcie do ćwiczeń ze sztangą, z barem. Bardzo ważną zasadą w med ball clean jest to, żeby przód piłki zawsze był skierowany w jedną stronę. Jeżeli macie piłkę jednego koloru, zaklejcie ją, naklejcie sobie nawet kawałek taśmy, który da Wam punkt odniesienia. Przód piłki zawsze skierowany w jedną stronę. Jeśli ta część piłki się obróci, to znaczy, że Wasz ruch jest wykonany błędnie technicznie. Piłkę kładziemy sobie na dole, pomiędzy stopami blisko siebie, plecy. To, co jest ważne, odsyłam Was do techniki przysiadu. Trzymam się na całych stopach, nie na palcach, nie na piętach, na całej stopie. Kolana ustawione są nad grzbiety stóp, wyprostowane plecy, barki otwarte, klatka piersiowa otwarta, biodra poniżej linii kolan. Unosząc się w górę, ruch jest razem barków i bioder, piłka wędruje w górze, unosimy barki, zobaczcie, piłka jest cały czas blisko Marcina. Teraz ten ruch pokażę nieco szybciej. I element, który teraz pokazał Wam Marcin, jest to przełożenie ramion w górę, kiedy dłonie się obracają, a zwróćcie uwagę, cały czas przód piłki jest skierowany w jedną stronę. Marcin teraz pokaże Wam kilka ruchów dynamicznych. Trzyma się piłka cały czas blisko niego, piłka trafia między stopy. Staramy się utrzymać, cały czas podkreślam, ten przód piłki skierowany w jedną stronę. Jeśli to ćwiczenie nie będzie Wam sprawiało trudności, zróbcie krok dalej i chwyćcie za bar.
Ćwiczenie, które będziemy omawiać, to clean, czyli zarzut. Zarzut jest wykorzystywany w kilku elementach w crossficie. Jest to hang clean, zarzut w terminologii polskiej, zarzut z krótkiego, power clean, czyli zarzut z pomostu na barki, na obręcz barkową oraz clean squat, czyli zarzut z pomostu na barki do pozycji przysiadu. Teraz Marcin pokaże Wam, jak bar idzie w wersji powolnej wzdłuż naszego ciała. Ważną zasadą jest, ja sobie pozwolę Wam od razu pokazywać, czego unikać. Barki są przed nadgarstkami. To zobaczcie, przed nadgarstkami. Tak? Łokcie są wyprostowane i uda tworzą taki pas startowy dla baru. Biodra wycofane są do tyłu, obręcz barkowa otwarta, klatka skierowana jest do przodu. Ruch wykonujemy najpierw biodrami i barkami ku górze. Bar cały czas jest blisko Was, przechodzi blisko tułowia ku górze, po czym idziemy pod spód, przekładając łokcie pod barem, przekładając je wysoko w przód na obręcz barkową. Błędnym jest określanie, że clean zarzucamy na klatkę piersiową. Marcin Was to pokaże, jeśli bar jest na klatce piersiowej, bardzo często raz, że jest to tak zwany no rep, czyli błędne powtórzenie, ponieważ łokcie nie przeszły linii baru, a do tego utrudni Wam zarówno utrzymanie obciążenia przy wybijaniu obciążenia w górę, utrudni Wam utrzymanie tego obciążenia przy dużej ilości powtórzeń, przy zarzucie baru. Z tyłu za Marcinem stoi sztanga. Przygotowaliśmy ją po to, żebyście mieli większe wyobrażenie tego ćwiczenia w momencie, kiedy na barze znajdują się koła, są to banter plate'y, gumowe koła, dzięki którym wykonuje się ruch bezpiecznie nie tylko dla ćwiczącego, ale przede wszystkim dla sprzętu. Tutaj Marcin podniesie gryf, zwrócę Wam szczególnie jeszcze na jedną rzecz uwagę. Widzicie grzbiety dłoni, ja Wam pokażę swoją dłonią, jak wygląda dłoń Marcina z drugiej strony. Chwyt jest za kciuk. Jest to tak zwany chwyt na zamek. W ten sposób utrzymujecie sztangę dłużej i wasze przedramiona, gdy kciuk jest poza, nie muszą aż tak mocno być zaangażowane. Chwyt na zamek zapewnia Wam dłuższe utrzymanie sztangi w trakcie workoutu, w trakcie ćwiczeń.
Pierwszym elementem, którego Marcin pokaże, z pozycji początkowej, z pozycji z krótkiego, czyli hang clean, zarzut z krótkiego na barki. No, zwróćcie uwagę, łokcie wyszły wysoko, sztanga poszła bardzo blisko tułowia i dosłownie wśliznęła się na barki. Dużym błędem jest przy tych ćwiczeniach, to jest tak zwane niedokręcanie łokci, czyli pozostawienie ich w dole. Zobaczcie, jak sztanga się automatycznie obniża, załamuje nam plecy. I kolejnym elementem, na który zwróćcie uwagę w trakcie zarzutu, to jest szybki zarzut z szybkim tak zwanym przechwyceniem sztangi, żeby łokcie jak najszybciej przeszły do przodu, żeby sztanga nie opadała, nie uderzała Was z góry. Drugi element to jest power clean, czyli zarzut sztangi z pomostu na barki na proste.
Na proste, tak?
Na proste. Akurat Marcin pokazał na siad, więc powtórzymy, pokażemy Wam na proste. Musicie nam czasami wybaczyć, to są wszystko emocje, tak? Zobaczcie, pozycja wyjściowa jest taka sama jak z zarzutu z krótkiego, czyli gdzie pozycja wyjściową było trzymanie sztangi nad kolanami. Tu również kończymy na pozycji wyprostowanej, czyli kolana, biodra, barki tworzą jedną linię, łokcie wyszły w przód poza linię baru, a sztanga jest oparta o obręcz barkową. I powtórzymy jeszcze raz, clean squat. Marcin na chwilę zatrzyma się w pozycji siedzącej, tak, zatrzyma się w przysiadzie. Czyli jest to zarzut sztangi na siad. Zobaczcie, ponownie łokcie są wysoko, kolana ustawione są na boki, dzięki temu cały pas mięśni nóg, pośladków i pleców jest napięty, ułatwi Wam wejście w górę. W momencie, gdy Marcin podnosił, łokcie cały czas były utrzymane wysoko, na to też zwróćcie uwagę. I element, który za chwilę pokażemy. Zobaczcie kilka ruchów z krótkiego, zarzut, czyli hang clean. I zwróćcie uwagę, jak sztanga uderza, nie uderza, jest wybijana przez biodra, co powoduje, że cała siła zarzutu sztangi, mówi się nawet, że ponad jej 90% idzie z siły nóg.
Ok, luz. Mam nadzieję, że słyszeliście takie charakterystyczne tupnięcia w trakcie, gdy Marcin wykonywał swoje powtórzenia. One wynikają z tego, że przyjęcie sztangi jest na całe stopy. Tutaj odsyłam Was do techniki skoku na box. Dlaczego? Box jump jest doskonałym ćwiczeniem, które nauczy Was przyjęcia sztangi właśnie na całe stopy. Często właśnie wykorzystywane ćwiczenie przez ciężarowców, box jump. Włączcie do swoich treningów weightliftingowych. Clean squat wykorzystujemy również w technice ćwiczenia thrusters. Mam nadzieję, że będziecie do nas pisać, dużo pytać i chętnie Wam to ćwiczenie omówimy dokładnie w kolejnych odcinkach, w kolejnych odsłonach Zapytaj trenera. A teraz zobaczcie, jak zaczyna się thruster. Zaczyna się od clean squat. I zobaczcie, Marcin wychodzi w górę, głowa przechodzi przez linię baru, gdy schodzi w dół do przysiadu, sztanga idzie zaraz za nim, czyli nie czeka, aż sztanga opadnie mu na barki, schodzi od razu do przysiadu. Dlatego tak bardzo ważne jest, żebyście zanim przejdziecie do thrusters, mieli bardzo dobrze opanowany pozycję clean squat, a też będziemy Wam omawiać ćwiczenia, które będą dodatkowo też tutaj bardzo potrzebne. W tym odcinku clean to już wszystko. Chcielibyśmy Wam pokazać więcej, jak to trenować, w jakich systemach, w jakich podziałach, z jakim obciążeniem. Zadawajcie pytania, zapraszam na naszą stronę na Facebooku, Zapytaj Trenera. Ja dziękuję ponownie Marcinowi za dobrą pracę. Do zobaczenia.